Pamiętacie, przy okazji jakiegoś filmu wspominałem, że jak się robi remake filmu albo reboot filmu, to trzeba kurwa go zrobić albo dobrze, albo w ogóle, bo tak by wypadało, nie? No. To dzisiaj byłem na filmie, słuchajcie, bo premiera była w piątek, z tego co pamiętam, dzisiaj jest poniedziałek. Tak mi czas pozwolił, nie? No. Widać, na czym byłem? Widać, kurwa, widać. Widać. Kino masakra. Zaczynamy.
I can't believe.
Wiecie co, moi drodzy? Ciekawa rzecz. Przede wszystkim tytuł. Men in Black International. Co to znaczy? International. No to znaczy międzynarodowy, tak? No, ja rozumiem, że był tam Marrakesz, troszeczkę, minimalnie, był tam Londyn, ale ogólnie tak naprawdę to chuj wie, gdzie to wszystko się dzieje, wszystko jest poplątane, pomieszane i tyle, no. Od czego by tu zacząć? Przede wszystkim dlaczego poszedłem na ten film, na to się wybrałem, bo wiedziałem, że tutaj będzie jakieś objawienie, wielki film, piękna rzecz, nie? Poszedłem dlatego, że tam był Chris Hemsworth, no. I pani Thompson. Ta dwójka, słuchajcie, miała teraz robić za nowych agentów MIB, czyli Men in Black. No i tak sobie pomyślałem, bo pamiętam Chrisa Hemswortha, człowieku, słuchajcie, z fajnych ról, na przykład w Co źle się dzieje w Royal, z Griswoldów, ostatniej części, słuchajcie, no, z Thora, bo z tego głównie ogólnie skojarzony, nie? Tak sobie pomyślałem, dobry aktor, czasami ma tam przebłyski takie, wiecie, śmieszności, można się z niego pośmiać, mówię, pójdę zobaczę, mówię, bo to jest komedia o kosmitach, nie? No, to kurwa poszedłem. Chris Hemsworth ogólnie jako aktor jest dobry, mi się wydaje, ale zawsze będzie kojarzony z rolą Thora. Dlaczego? No bo ta rola, słuchajcie, tak do niego przymknęła, on się nawet tak zachowuje. Jest nawet scena walki w filmie, gdzie to się, słuchajcie, i naprawdę zachowuje się wypisz i maluj Thor. Pani Thompson, moja droga, to jest też, słuchajcie, grała z nim w Thorze i później w Avengersach, to jest nikt inny jak Valkyria z Avengersów. I jest tu strasznie słaba. W ogóle historia tego filmu jest kurwa wyjęta jak, nie wiem, z czegoś, bo umówmy się, robicie, nie wiem, nową część czegoś, nie? Na bazie starego filmu, tutaj dajmy na to Men in Black, z Tommy Lee Jonesem i z Willem Smithem. To teraz wam coś powiem. Ten film bazował, ale to kurwa bazował bardzo. Chcieli wcisnąć, słuchajcie, zaimplementować rzeczy, które działały w Men in Black 1, która moim zdaniem była częścią najlepszą, i przenieść to w to. Tylko że nie było tam Tommy Lee Jonesa ani Willa Smitha. I czy to miało prawo działać? Chyba kurwa nie. Ja wam powiem dlaczego. A wpakowali zamiast... Wiecie co, ja odniosłem, może tak, ja odniosłem, słuchajcie, takie głupie wrażenie. Dlatego, że nie było Tommy Lee Jonesa ani Willa Smitha, a wpakowali tam właśnie Chrisa oraz jego partnerkę na ekranie, słuchajcie, agentkę M. A Chris Hemsworth to jest agent H. No. Dlaczego jest to wytłumaczone? Wiadomo, to jest ich imion, jakie imiona są, zobaczcie, słuchajcie, w kinie. Głównie chodzi o to, że moim zdaniem tak Nie oglądałem recenzji jeszcze innych, bo zanim słuchajcie, zrobię własną recenzję, to nie chcę nic oglądać, bo nie chcę, żeby cokolwiek wpłynął na mój punkt postrzegania. I moim zdaniem te dwie osoby, czyli Chris i jego partnerka na ekranie, słuchajcie, czyli ta sama Valkyria, jakby powiedzieć, robili oboje, mi się wydaje, za Willa Smitha. Chris Hemsworth, słuchajcie, był taki pewny siebie, szamanski, słuchajcie, inne pierdoły. Wiecie, taki kurwa wybuchowy facet, z żartem, z dowcipem, bo starał się facet, naprawdę starał się. I ta druga babka też. Ciekawe jest to, że ta druga babka jest rekrutem, można powiedzieć świeżym, a Krzysio, kurde, słuchajcie, agent H jest pewnym woju weteranem i ta agentka wie więcej od niego o kosmicznej broni, słuchajcie, o tym, jak ustawić lasery, kurde, słuchajcie, nie wiem, o tym wszystkim. To jest trochę słabe w ogóle. Liam Neeson się pojawia także w filmie, bo zapomniałem o tym wspomnieć, ale ma bardzo małą rolę, bardzo mało do zagrania. Widać u niego naleciałość z tego chyba filmu Taken, czyli Uprowadzona. Przynajmniej ja tak się do tego, słuchajcie, odniosłem, tak przynajmniej to odczułem. Ale może to dlatego, że ma ten irlandzki akcent i ten jego głos, słuchajcie, jest taki, wiecie, wyrazisty, no bo on jest Irlandczykiem z Ballymeny. I prawdopodobnie dlatego tak jest. Co do fabuły filmu, jest kurwa tak głupia, ja pierdolę. Ja nie wiem, jak ja mam to w ogóle nazwać. Moi drodzy, to jest <laughs> coś takiego, to jest jakbyście... Nie, może inaczej, może inaczej. Fabuła jest chujowa strasznie, wiecie co? Starali się zrobić, połączyć coś z pierwszą częścią i z drugą i zrobić coś, wiecie, nowego, tylko że im to chyba strasznie nie wyszło. O to chodzi. To im strasznie, słuchajcie, nie wyszło. Dlaczego? Bo w filmie uświadczycie dużo rzeczy, jeśli pamiętacie Men in Black 1 i czasami dwójeczkę, to uświadczycie dużo takich wpływów z tej naleciałości, słuchajcie, z tego filmu. Jakich na przykład, bardzo proszę o to próbka tego. Pamiętacie takie małe robaki? To zawsze tam się bujały z Willem Smithem i tak dalej. Takie, no, tam też się pokazują. Są tylko chwile, ale się pokazują. Odnośnie tego pistoletu, pamiętacie, jak Will Smith chciał tą wielką giwerę, a dali mu cichego świerszcza i ten cichy świerszcz dewastował strasznie okolice, pamiętacie? Tutaj właśnie jak przyjmują tą agentkę M całą, słuchajcie, ona pokazuje, że to jest świerszcz i ona tego nie chce, ona chce coś większego, to jest taka naleciałość z tego. Widz tamtego, słuchajcie, filmu to skojarzy. A skoro jesteśmy już przy agentce M, ja pierdolę. Wiecie co? Sprawa wygląda tak. Chyba nigdy w żadnym filmie nie widziałem głupszej perspektywy tego, dlaczego ktoś jest przyjmowany do MIB, albo słuchajcie, w ogóle do jakiejś agencji. Ona powiedziała, że chce być i koniec, bo to jest fajne, tam to jest fajne i ona czuje się fajnie, a babka, która słuchajcie, ją rekrutowała, powiedziała, nie ma sprawy, ty, zabijamy się, chodź, chodź kurwa, chodź, chodź.
Najgorsze jest to, że ja na ten film udałem się z taką dozą niepewności, bo miałem nadzieję taką malutką, że chociaż to będzie dobre, a w filmie się wynudziłem. Film trwał coś chyba około 2 godzin, dokładnie pamiętam, ale naprawdę, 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 gdybym nie chciał tego sam sprawdzić, bo ja jestem osobą, która uwielbia stare filmy, naprawdę, możecie mi wierzyć. Mam naprawdę dużą kolekcję i naprawdę widziałem mnóstwo filmów. I uwielbiam, słuchajcie, te stare filmy, wliczając także Men in Black 1. I chciałem zobaczyć, czy ta seria się, słuchajcie, nie upokorzy, może nie seria, tylko ta marka, może w ten sposób, się nie upokorzy, a ten film z roku 2019 upokorzył starą serię, tak słuchajcie, poważnie. Aktorzy bardzo słabi, wliczając, słuchajcie, do Chrisa Hemswortha, bo ja w sumie liczyłem na jego, słuchajcie, wiecie, taki, tą jego taką całą aparycję, tutaj słabo tego jest, to wygląda, jakby takie, słuchajcie, było sztuczne, no bo w sumie jest. Jedyną fajną rzeczą, tak naprawdę, która mnie rozśmieszała czasami na ekranie, był Pionek. Pionek to jest, słuchajcie, taki mały stworek, który jest cholernie uzależniony od bycia służącym, wiecie, to jest gość z szachów. <laughs> I słuchajcie, w wyniku zaistniałej okoliczności on bierze za królową, obiera, słuchajcie, za królową i zamierza służyć właśnie agentce M. Są bardzo fajne niektóre sceny z nim i fajne teksty i to jest wszystko. To jest wszystko, co mi się w tym filmie podobało. Co jeszcze? Co mi się jeszcze nie podobało? Może tak. Antagonista, moi drodzy, może nie antagonista, bo to musiało być tego. Nie, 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 ten główny złol, słuchajcie, można powiedzieć, w filmie uświadczycie ich dwóch. I pierwszy ten, słuchajcie, jak widzimy, słuchajcie, go na ekranie, to już wiemy, że on będzie zły i ja wiem, co już, słuchajcie, co on zrobi, nie? Bo w banie mi to, słuchajcie, weszło, jak to będzie wyglądało. Drugi z nich jest, słuchajcie, to w sumie jest podwójna jakaś rola czy coś, jest taki, słuchajcie, taki dwóch typów, wiecie, oni tam kokrzą, wszystko rozwalają, rozpieprzają wszystko dookoła. Chris Hemsworth, właśnie agent H z tą agentką M nie mogą, słuchajcie, sobie dać z tym rady. Po czym przychodzi moment, gdzie następuje walka między nimi dwoma, kurde, słuchajcie, a tamtymi dwoma oponentami i oni znikają tak. Pamiętacie, jak było z Robalem w pierwszej części? Edgarem w skórze, przepraszam, Robalem w skórze Edgara. Co tam się wyprawiało? Jak ta walka wyglądała? Jak to wszystko miało rozmach? A to było grubo temu, grubo! To było grubo! Najgorsze jest to, naprawdę, że ten film jest strasznie słaby. On jest słaby. Ja mu nie wróżę dobrych not i nie wiem jeszcze właśnie, jak na YouTubie jest z ludźmi, jak sobie to, słuchajcie, wszystko odbierają, ale ja uważam ten film, kurwa, za gniot. To jest dla mnie gniot. Ja w skali od 1 do 6 daję mu, kurwa, 2. Może 1,5. Gdyby nie moja ciekawość, naprawdę, gdyby, słuchajcie, nie moja ciekawość, To na to bym się nie porwał. Straciłem 6 funtów, proszę bardzo. Szóstaka straciłem na to gówno. Nie polecam iść absolutnie na ten film do kina. Nie polecam. Jeszcze jedno. Mam dwie części Men in Black w domu. Tej części nie kupię, bo jest gówno straszne. Tak samo jak w nie kupię Alien Covenant. Jeszcze jedno, na zakończenie. Żeby nie było. Wyniosłem coś dobrego z tego seansu, wiecie? Poszedłem do kina, bo w kinie nie byłem jakiś czas temu. Nie wiem, tydzień czasu, tydzień ostatnio byłem w kinie. Tydzień, czy jakoś tam więcej, na godzinie, nie? No, jest remont, słuchajcie, jest remont, jest remont, jest pięknie, to jest fajna rzecz, bo wlazłem do sali, słuchajcie, kinowej, sali numer 14, moi drodzy. Ja wchodzę, patrzę, a tam wszystko, słuchajcie, odświeżone. Świetne fotele ze skóry, słuchajcie, elegancka klimatyzacja, cicho, fajnie, ciemno, moi drodzy, kurde, a najlepsze było to, siadasz w fotelu, walisz przycisk i fotel się tam w i leżysz, kurwa, leżysz, jest pięknie. Dlatego to mi się wydaje, to był chyba jedyny dobry aspekt dla, słuchajcie, tej całej mojej podróży i całego, słuchajcie, mojego seansu. Na filmie się wynudziłem. Naprawdę nie polecam tego filmu, absolutnie nikomu. Chyba że ktoś chce sprawdzić naprawdę jak jest, bo nie wierzy mi, nie wiem. Niech se idzie na tańszy seans, na ten najtańszy jak będzie. Bo naprawdę nie jest warto. Ja znowu kurwa się irytuję, bo nie poszedłem na Aladyna. Aladyn. To swoją drogą to musi być chyba taki dość ciekawy, bo tam właśnie widziałem trailery, widziałem opowieści ludzi, słuchajcie, i sam chyba chętnie skoczę w przyszłym tygodniu na Aladyna. Zobaczymy, jak ten Aladyn, słuchajcie, wyjdzie. Póki co naprawdę film jest straszny, przynajmniej w moim odbiorze. Ja jako fan filmów, wiecie, starszego kina, słuchajcie, fan starszego kina, no nie polecam tego filmu iść. I żeby nie było, że nie no, czy hejtuję, no wyraziłem po swoją opinię, to nie jest hejt, to nie ma nic wspólnego z odpowiednim hejtem, to jest po prostu moja prywatna opinia. Bo wiecie co jest? Ja naprawdę od jakiegoś czasu nie byłem na dobrym filmie w kinie. Nie byłem. Zawsze jak trafiam, to zawsze jest coś kurwa nie tak. Ostatnio była Godzilla, no liczyłem też na co innego. Godzilla może nie była aż tak straszna, ale to <laughs> kurwa, to jest straszne. W ogóle jeszcze jeden aspekt, jeśli chodzi o, bo teraz mi się przypomniało, jeszcze jeden, słuchajcie, aspekt, jeśli chodzi o tą rekrutację do MIB, nie? Wy pamiętacie, co musiał Will Smith zrobić? No właśnie. Grubo było, a tu nie jest grubo. Cóż, to tyle z mojej strony. Dajcie mi znać w komentarzach, czy idziecie, czy nie idziecie, czy wybieracie się i co słyszeliście o tym filmie, słuchajcie. Nade wszystko, jak się film podobał, łapa, komentarz dla zasięgu, no i suba, ktoś nowy jest. To tyle. Trzymajcie się. Strzała.